Cześć, siemaneczko, witajcie na kanale pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj mamy kolejny katalog marki Parkside, tym razem od dwudziestego drugiego lipca, też od soboty. Co ciekawe, to właśnie jest dwadzieścia trzy procent watów mniej, taniej, ale tylko w każdą sobotę lipca. Taka jest promka, jeżeli chodzi o Lidl. Ostatnio moje wskaźniczki, takie były, noże. Kto mi powie, do czego tego typu noże służą? Zobaczcie z bliska. Dzisiaj będzie kolejna seria takich nożyków. To będą moje wskaźniczki. To jest na stronie dwudziestej czwartej. dwadzieścia trzy procent watów mniej, tylko w sobotę. Ale na stronie tutaj wcześniejszej dwadzieścia dwa. Tu też jest jakaś promka, pięćdziesiąt procent taniej na każdy z nich, czyli przy zakupie dwóch ręczników lub dwóch zestawów ręczników. Dzisiaj mam taki wskaźniczek. A na tej stronie dwudziestej drugiej mamy wyrzynarkę precyzyjną, włosową, sto dwadzieścia watów, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czyli to jest chyba dobra cena. Nigdy tego nie miałem, także nie wiem, jak to się sprawuje. A normalna cena czterysta trzydzieści dziewięć. Strona dwadzieścia pięć. Szlifierka uniwersalna sto sześćdziesiąt watów, sieciowa za siedemdziesiąt sześć złotych. Papiery ścierne mocowane są na rzep. W zestawie mamy pojemnik na pył, złączka do zewnętrznego układu zasysania, no i trzy tarcze ścierne. Uziarnienie osiemdziesiąt, sto dwadzieścia i sto osiemdziesiąt. I jeszcze producent podaje ilość drgań, to jest dwadzieścia sześć tysięcy na minutę, liczba obrotów trzynaście tysięcy obrotów na minutę. Grzechotka teleskopowa lub zestaw dwóch grzechotek teleskopowych. Strona dwadzieścia sześć za dwadzieścia trzy złote. Tutaj mamy taker, taki zszywacz ręczny z zestawem zszywek i również możemy sobie kupić zestaw zszywek typ pięćdziesiąt trzy, cztery milimetry, sześć milimetrów lub osiem milimetrów. Przy okazji możemy sobie po prostu dokupić zapasowe zszywki za jedenaście pięćdziesiąt cztery. Za sto dwadzieścia dwa złote wózek transportowy, bardzo fajny wózek. Posiadam również maksymalnie sto kilogramów obciążenia i znakomicie daje sobie rady, jest składany, aluminiowy, jest u mnie na kanale, także polecam jak najbardziej. Strona dwadzieścia siedem, kolejny wskaźniczek.
Wiertarko szlifierka precyzyjna sto sześćdziesiąt watów za sto siedem złotych. Tutaj ma dodatkowo statyw i taki przewód elastyczny, gdzie przedłużamy sobie po prostu jakby ten uchwyt wiertarski, jak to tak nazwiemy, czy tam uchwyt na różne te akcesoria, szlifiereczki różne, tarcze szlifierskie, wiertełka. Dobra rzecz do takich majsterkowych, drobnych prac, do wiercenia, frezowania, grawerowania, polerowania, oczyszczania, szlifowania lub rozcinania. Liczba obrotów od dziesięciu tysięcy do czterdziestu tysięcy na minutę. Tuleje zaciskowe, dwie sztuki, F I dwa przecinek cztery milimetra i F I trzy przecinek dwa milimetra. Kolejne ściski stolarskie trzydzieści osiem złotych, trzy wzory i również bardzo przydatne, dobre ściski moim zdaniem. Sprawdzają się, wytrzymałe. Polecam. A po prawej stronie zestaw kluczy trzpieniowych lub imbusowych. dwadzieścia sześć złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze. Wszystkie takie narzędzia potrzebne w warsztacie, szczególnie do majsterkowania, idealne. Strona dwadzieścia osiem, zestaw bitów i wierteł, dwadzieścia dwa elementy w takiej puszce po piwie. Fajnie to wygląda, ale to raczej takie elementy kolekcjonerskie są. A tutaj mamy zestaw jedenastu wierteł do wyboru, piętnaście złotych trzydzieści dziewięć groszy. Do betonu, do metalu, do kamienia, do drewna. Za pięćdziesiąt trzy złote mamy przedłużacz bębnowy pięć metrów, gniazdo wtykowe lub przełącznik. Za piętnaście trzydzieści dziewięć mamy do wyboru pojedyncze gniazdo wtykowe, przełącznik, gniazdo wtykowe z przełącznikiem lub podwójne gniazdo wtykowe. I P pięćdziesiąt cztery mamy wyższą odporność na kurz, pył i wodę. Wiertarka udarowa siedemset pięćdziesiąt watów za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Moja druga taka wiertarka jeszcze pracuje, ale pierwsza niestety padła. Nagle przestała działać i po prostu koniec. Dodatkowo udar.
I za taką kwotę to można polecić. A na stronie trzydziestej mamy tutaj wkrętak akumulatorowy cztery wolty. Dodatkowo bity izolowane, jakby jest oddzielony od tego napędu elektrycznego tutaj. Także jak pojawi się jakieś napięcie tutaj na końcówce, to po prostu nie będzie przebicia dalej na to urządzenie. Nie wypadają. Tutaj mamy przełącznik obrotów do tysiąca woltów oraz przewód do ładowania U S B typu C za siedemdziesiąt sześć złotych dwadzieścia trzy grosze. Obroty dwieście piętnaście na minutę, regulowany bieg w lewo i w prawo i zintegrowany akumulator litowo-jonowy jeden i pół amperogodziny. Podświetlenie L E D. No bardzo dużo takich negatywnych opinii, bo jeżeli tutaj na przykład wyrobi się ta izolacja, no to powstaną tutaj luzy. A poniżej za sześćdziesiąt jeden złotych mamy takie dwie paczuszki, zestaw narzędzi lub wkrętaków nasadowych tysiąc woltów, narzędzia izolowane również. Elektroniczne szczypce instalacyjne za pięćdziesiąt trzy złote osiemdziesiąt dwa grosze. Takie wydłużone i tutaj takie szczypce krótsze. Na stronie trzydziestej pierwszej mamy zaciskarkę z zestawem akcesoriów dwieście trzydzieści jeden elementów. Takie pudełeczko, różne tutaj mamy końcóweczki do zaciskania, drut, końcówki kablowe, tulejki wtykowe, wtyczki, łączniki oraz zaciski do kabli. Bardzo dobra rzecz. Szybka praca, szybka instalacja, szybkie majsterkowanie. trzydzieści osiem złotych czterdzieści dziewięć groszy to nie jest dużo kasy za takie narzędzie, także polecam jak najbardziej. Ciąg dalszy akcesoriów różnych elektrycznych, elektronicznych, multimetr cęgowy lub trzpieniowy. sześćdziesiąt jeden złotych do precyzyjnego pomiaru napięcia stałego, zmiennego, prądu zmiennego, rezystancji, pojemności i częstotliwości. A trzpieniowy tutaj mamy do pomiaru napięcia stałego, zmiennego, prądu stałego, zmiennego i rezystancji. Przydatne narzędzia do majsterkowania na pewno się nadaje.
Akcesoria warsztatowe, pięć zestawów do wyboru, takie pudełeczko, różne złączki za dziewiętnaście dwadzieścia cztery grosze. Po prawej stronie strona trzydziesta trzecia, miernik cyfrowy trzysta woltów, czyli napięcie, jakie możemy po prostu zmierzyć maksymalne, to jest trzysta woltów. Automatyczny wybór zakresów, dwie końcówki miernicze z przewodem pomiarowym, w zestawie wkrętak i bateria za sześćdziesiąt jeden złotych. Również posiadam już od dłuższego czasu i naprawdę przydaje się nieraz w różnych takich domowych pracach. Urządzenie do ściągania izolacji. Chyba u Jakuba widziałem to urządzenie. Do kabli zero przecinek pięć dziesiątych do sześciu milimetrów, również do kabli koncentrycznych, kabli N Y M F I osiem do trzynastu milimetrów, kabli ciętych poprzecznie i wzdłużnie. Strona trzydzieści cztery, lampa warsztatowa. Tą lampę posiadam, ona jest super, rozkładana jeszcze i ma dodatkowe oświetlenie z boku. Tą to nie miałem, nie wiem. Za czterdzieści sześć złotych polecam jak najbardziej tą lampkę. trzy przecinek siedem woltów, dwa tysiące dwieście miliamperogodzin, w zestawie prze-, przewód U S B. No i mamy dwa wzory do wyboru. Diody, jakie posiadają lampki, to są koblet, a tutaj mamy taki klucz do baterii stojących, do nakrętek F I dziesięć milimetrów do trzydziestu dwóch milimetrów, dwadzieścia trzy złote. Mini smarownica za dwadzieścia trzy złote, na pewno przydatna do różnych prac, do smarowania różnych naszych ruchomych elementów. osiemdziesiąt gramów możemy tutaj napełnić. No i teraz mamy stronę trzydziestą piątą, mamy wypalarkę do drewna i skóry trzydzieści watów, sieciowe urządzenie za trzydzieści złotych. Jest u mnie na kanale. Jest kolejny wskaźniczek. Dobra rzecz do zabawy i do ozdabiania różnych naszych elementów. Pod spodem piła japońska za trzydzieści złotych. Też dobra rzecz. Do precyzyjnego cięcia, do cięcia tworzyw sztucznych, metalu, piłowania w drewnie. Indukcyjnie hartowana z podwójnie wyfrezowanymi zębami. Długość brzeszczotu siedemnaście centymetrów. Zobaczmy na kolejną stronę. No to już wszystko. Także dzisiaj mam takie wskaźniczki. Jeżeli możecie, to napiszcie mi, do czego te noże służą. Do jakiego skrawania, obróbki metalu. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć, do następnego filmu, hejka.